Cześć, tu Seba. Zapraszam na nagranie o poprawnym natlenieniu brzeczki nastawnej. Skoro nie jestem biotechnologiem ani biochemikiem, swoją wiedzę będę podpierał książką Jak warzyć piwo. I o ile mam całkowite mm, zaufanie do tej książki i zawartą w niej merytoryczną wiedzę, to dla osób, które będą zaczynać, ostrzegam, że książka jest podzielona na dwie części. Pierwsza część jest o tym, jak warzyć z ekstraktów, natomiast druga część jest o tym, jak warzyć z zacieraniem. Natomiast część wiedzy podstawowej i nawet niepodstawowej, tak jak dzisiejszy temat poruszany, na temat natlenieniu i napowietrzaniu brzeczki, jest zawarty w tej pierwszej części, więc żeby posiąść całkowitą wiedzę, która się znajduje w książce, trzeba ją niestety przeczytać całą. Nie można przechodzić od razu do zacierania, gdyż nie warzymy z ekstraktów. A więc przechodząc do tematu naszego filmu, chciałbym podkreślić, jak ważną sprawą jest poprawne natlenienie, napowietrzenie naszej brzeczki przed zadaniem drożdży. O ile cały czas jesteśmy pouczani i zwracana jest nam uwaga o tym, że nie należy dodawać tlenu na żadnym etapie, tak to jest jeden etap, kiedy dodanie tlenu i napowietrzenie brzeczki ma kluczowe znaczenie. Tlen jest wymagany dla, wymagany dla drożdży po to, żeby poprawnie się nadmnożyły. Jest używany w procesie namnażania drożdży. Poprawnie napowietrzona brzeczka powinna zawierać od ośmiu do dwunastu P P M. A więc y, tutaj mamy, autor podaje nam, że różne metody w piwowarstwie domowym stosowane, na przykład przelewanie brzeczki z jednego do drugiego fermentora, daje nam około tylko czterech P P M. Natomiast już samo merdanie, potrząsanie fermentorem daje już nam około ośmiu P P M. Jednak daje, <clears throat> jednak dotyczy tylko małych objętości. W momencie, kiedy mamy dużą, tak zwaną poduszkę powietrzną. Wtedy wymieszanie tego, wymieszanie brzeczki z tą poduszką powietrzną spowoduje, że będziemy mieli około ośmiu P P M. Kolejną metodą jest użycie kamienia akwarystycznego z pompką akwarystyczną, gdzie już przy około pięciu do dziesięciu minutach uzyskujemy już osiem P P M, czyli jesteśmy w dolnej granicy, do, dolnej, dolnym zakresie oczekiwanych wartości. Jeżeli byśmy użyli tlenu przez około minutę, czystego tlenu przez około minutę, da już nam dziesięć P P M.
Tutaj jest taka fajna tabelka, która też nam obrazuje, w jakim czasie i jak osiągniemy dane wartości. Więc jak widzimy, zaczyna być już to całkiem rozbieżne. Ja od siebie dodam tylko, że w polskim piwowarstwie szeroko jest propagowana tak zwana metoda blenderem. Jest to taka trzepaczka do, do jajek, ja akurat mam ją na wkrętarce, ludzie używają jej na blenderze. Szeroko, <clears throat> szeroko używana przez naszych e, alchemików piwowarstwa. Tu mam tylko jedno, jedno zastrzeżenie do tej metody. E, nie używajmy jej po zadaniu drożdży, ponieważ mechaniczne napowietrzanie może doprowadzić do uszkodzenia mechanicznego drożdży. E, również nie używajmy tlenu po zadaniu drożdży, bo czysty tlen, tlen potrafi też wpłynąć negatywnie na drożdże i potrafi je uszkodzić. Teraz już przechodząc do metod, jak ja napowietrzam, w jaki sposób ja napowietrzam brzeczkę, to przede wszystkim używam takiego kamienia. Jest to kamień półmikronowy. Dostępne są kamienie półmikronowe i dwumikronowe. Półmikronowy kamień jest o tyle lepszy, że przez to, że ma mniejsze otworki, bąbelki, które się wydostają z kamienia, są dużo mniejsze i łatwiej się rozpuszczają w brzeczce. Natomiast wadą tego kamienia dwumikronowego jest to, że zwykła pompka akwarystyczna będzie miała problem, żeby napowietrzyć. Teraz możemy sobie zobaczyć, jak zwykły kamień akwarystyczny działa. W ten sposób wytwarzają nam się ładne bąble. Yy, teraz tak. Używanie takich kamieni akwarystycznych, one są stosunkowo tanie. Jeżeli już używać, to ja bym używał ich jednorazowo. Natomiast taki kamień, który jest ze stali nierdzewnej, bez problemu go myję w przepływie, używając sody kaustycznej, potem kwasku cytrynowego, nie ma z tym żadnego problemu. Taki kamień, nie wiem jak się zachowa, czy się nie rozpuści, nie wiem, z czego to zrobione w sodzie kaustycznej, nie próbowałem. To jest, nie używam oczywiście tego do piwowarstwa, to jest wyciągnięte z akwarium. <clears throat> Natomiast, no tak jak mówiłem, będzie problem, żeby kamień półmikronowy, natomiast będzie problem, żeby kamień półmikronowy używać z pompką akwarystyczną. Już pokazuję, co się będzie działo. Właściwie to się nic nie dzieje. Po prostu taka pompka nie daje rady. Jak widzimy, działa, ale nie ma wystarczającej mocy, żeby wypchnąć powietrze przez tak małe otworki. Rozwiązanie jest yy, zastosowanie mocniejszej pompki. Są takie duże pompki yy, używane do oczek wodnych i taka pompka powinna sobie dać radę. Ja natomiast Ja natomiast do napowietrzania w przepływie używam inhalatora. Okazało się, że jakiś czas temu jeden z członków mojej rodziny miał problemy zdrowotne i został zakupiony taki inhalator. I właściwie od kilku lat leżał w szafie. Gdzieś tam czytałem na forum, że ktoś się chwalił, że również używa takiego inhalatora do napowietrzania. Więc mówię, świetna sprawa. I też zacząłem używać takiego inhalatora. Ma to dwie zalety. Po pierwsze, oczywiście, jeżeli używamy czy inhalatora, czy takiej pompki akwariowej, taki filtr w przepływie, to jest narysowana strzałka, w którą stronę go zamocować. Jest to filtr, nie wiem, on tam jest chyba bawełniany albo jakiś taki, tak żeby nam nie wpychać niepotrzebnie bakterii do naszej brzeczki, która już jest teoretycznie schłodzona, więc jest bardziej podatna na infekcje. Drugą zaletą naszego inhalatora, yy, <clears throat> takim filtrem, no i zaletą naszego inhalatora jest to, że taki inhalator ma tu już wbudowane, <clears throat> wbudowane miejsce na filtry, takie płatki, które również nam filtrują, więc jesteśmy podwójnie zabezpieczeni przed tym, żeby nie wepchnąć jakichś syfów do naszej brzeczki. I taki, <clears throat> taki inhalator bez problemu sobie daje radę z napowietrzeniem. Ja tu dodatkowo jeszcze mam taki trójnik zrobiony. No, jak widzieliście, świetnie to sobie daje radę. Dodatkowo tutaj mam jeszcze zrobiony taki trójnik i tu sobie z tym steruję przepływ powietrza. Dlaczego tak mam zrobione? Ponieważ jeżeli puszczę na maksa, to przy takim dużym napowietrzeniu po prostu nam się to strasznie pieni. Piwo również potrafi się tak spienić, że wychodzi z fermentora, więc ja muszę ręcznie trochę przy, przytłumiać ilość napowietrzania, żeby po prostu piwo nie uciekło mi z fermentora. I generalnie ja <clears throat> wykorzystuję to, że nam napowietrzam w przepływie. Czyli mam tu wkręcony nasz kamień. Ja mam taki trójnik, tutaj mam wkręcony nasz kamień. Z jednej strony mogę sobie podłączyć wąż, z drugiej strony też drugi wąż lubię, jak mam w tej chwili na stałe szybko złączkę przymocowaną do wymiennika ciepła. I więc ja sobie tak mocuję i sobie mogę wyłączyć i napowietrzać w przepływie. Jest to bardzo efektywne. Plusem jest to, że potem to samo mogę wykonać, jeżeli chcę wyczyścić cały osprzęt. Jedna uwaga. Ja akurat w tym miejscu mam taki czarny element. Normalnie tego czarnego elementu nie mam. Mam taki malutki zaworek zwrotny. Tu go wpinam. On jest po to, że w momencie, kiedy nie napowietrzam, kiedy na przykład myję, żeby on mi zamykał, żeby nie niszczył mi filtra przede wszystkim. Żeby to, co leci, ten N A O H czy kwasek cytrynowy, żeby się zatrzymywał na tym zaworku zwrotnym. On po prostu, jeżeli tu dmuchamy, to tam jest taka membrana, która się otwiera.
Działa to dobrze, jednak już mi się zdarzyło, że jak długo nie używałem, to się tam zakleiło i nie potrafił się prze-, ta membrana otworzyć. Więc od czasu do czasu ja po prostu rozmontowuję, czyszczę to alkoholem, desprayem, przedmuchuję i ładnie się to doczyszcza. I ta metoda właśnie napowietrzania w przepływie mi się bardzo sprawdza. Zauważyłem dużą poprawę, jeżeli chodzi o startowanie drożdży, gdzie wcześniej mi startowały między dwunastoma a dwudziestoma czteroma godzinami od dodania. To tak teraz jest między sześć a dwanaście. Na przykład tego risa, którego <clears throat> na przykład tego risa, którego warzyłem na jednym z odcinków. Kiedy skończyłem warzenie, była dwudziesta druga, dwudziesta trzecia. Rano około siódmej, ósmej wszedłem, już się, już była, już się zaczęła właściwie burzliwa fermentacja, już był gwałtowny ruch na rurce fermentacyjnej. Zauważyłem też na spindlu, że coś się zaczęło dziać. Oczywiście też temperatura zaczęła rosnąć. Więc yy, brzeczkę trzeba napowietrzać. Im szybciej nam drożdże wystartują, tym szybciej zdominują środowisko i jest mniejsze prawdopodobieństwo, że inne mik- mikroby nam yy, się rozwiną w tej naszej brzeczce. Są też takie inne zaworki zwrotne, plastikowe. Yy, na razie używam tego nierdzewnego. Teraz yy, metodą, którą testuję, jest... Yy, teraz ciekawostką, którą gdzieś tam znalazłem, jest tak zwany... Ciekawostka teraz. Yy, ostatnio znalazłem, że dostępny jest tlen medyczny w aerozolu, w takich butelkach dwunastolitrowych. Yy, ekonomicznie jest to bardzo nieopłacalne w stosunku do używania napowietrzania powietrzem, czy, czy w ogóle jakąś trzepaczką, czy czymkolwiek. Ale myślę, że to dosyć ciekawe rozwiązanie może być, jeżeli byśmy chcieli nam mnożyć drożdże w starterze takim tlenem medycznym. Psiknąć troszkę, może to pomoże, myślę, że nie zaszkodzi. Będę, prze-, będę to testował i starał się to rozwijać. Teraz pokażę Wam, jak wygląda mój system napowietrzania w przepływie. Pokażę też, jak tutaj to wszystko jest pomontowane, poskręcane. W tej chwili jest wszystko zrobione na trytytki. Będę chciał przejść na Będę chciał przejść na takie zatrzaski, żeby to mi się nie rozszczelniało, bo teraz mi się tak zdarza, że po prostu te wężyki wyskakują.
Myślę, że to już wszystko w temacie napowietrzenia i natleniania brzeczki. Dziękuję za uwagę, zachęcam do subskrybowania i udostępniania filmu. Hej!